Tango jest groteskowym dramatem opublikowanym po raz pierwszy w 1964 roku, rok po tym jak Sławomir Mrożek wyemigrował z Polski. Choć głównym tematem tekstu jest konflikt pokoleń, to przedstawione wydarzenia możemy interpretować jako komentarz w sprawie tego, co działo się w Polsce po zakończeniu II wojny światowej. Już wcześniej w utworach powstających przed emigracją Mrożek specjalizował się w groteskowym ukazaniu otaczającej go rzeczywistości. Tak jest choćby w opowiadaniu Półpancerze praktyczne, opublikowanym w 1953 roku. Tadeusz Nyczek twierdził, że u Mrożka absurd rodzi się z obserwacji konkretnej rzeczywistości PRL-u. Ale to nie jedyny sposób interpretacji tego utworu, o czym powiem w dzisiejszym filmie. Zanim jednak zaczniemy, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie tutaj jakiś ślad. Może być łapka w górę, zasubskrybowanie kanału lub jeśli macie więcej czasu, zostawienie komentarza. Ja nazywam się Angelika Dahm, a to jest W kontekście literatury i zapraszam na film na temat Tanga Mrożka. Powiedziałam już wcześniej, że tango jest dramatem groteskowym, więc wyjaśnijmy, czym jest groteska. Groteska jest to rodzaj komizmu, który charakteryzuje się przejaskrawieniem świata przedstawionego i zestawieniem wewnątrz utworu elementów przeciwstawnych, na przykład tragizmu i komizmu, piękna i brzydoty. Groteska budzi u odbiorcy poczucie dziwności, ma on wrażenie absurdalności rozgrywających się wydarzeń. Poza tangiem groteskę znajdziemy w rozmowie mistrza Polikarpa ze śmiercią, Szewcach Witkacego czy w Ferdydurkę Witolda Gombrowicza. Zresztą przy Gombrowiczu zatrzymajmy się na sekundkę, bo ciekawostką dla Was może być to, że sam Mrożek wspominał, że do napisania tanga zainspirował go może znany Wam dramat Ślub, wydany przez autora Ferdydurkę w 1953 roku. Zresztą Gombrowicz był dla Mrożka pisarzem ważnym, jego utwory inspirowały go, chociaż panowie też ze sobą rywalizowali na gruncie literackim. Ale wracając do tanga, utwór nazwać możemy tragikomedią, czyli rodzajem utworu dramatycznego, który łączy w sobie elementy tragiczne z komicznymi. Jego cechą charakterystyczną może być nieadekwatność wypowiedzi poszczególnych postaci w stosunku do tego, co dzieje się na scenie. Z taką sytuacją spotykamy się w wielu scenach utworu Mrożka, na przykład w tej, w której Artur namawia Alę do ślubu. Tango bywa nazywane Także parodią dramatu rodzinnego. W utworze zaprezentowany został konflikt dwóch pokoleń, choć nie został on przeprowadzony w sposób klasyczny. Rodzice Artura, głównego bohatera, czyli Stomil i Eleonora, choć reprezentują pokolenie starsze, definiują siebie jako artystów, cenią sobie życie w awangardzie i mają postępowe poglądy. Pokolenie młodsze to Artur i Ala. Artur buntuje się wobec rodziców, jednak w stworzonym przez nich świecie bez zasad nie ma przeciwko czemu się buntować. Nie ma żadnych wartości, nie ma ładu, które by można było zburzyć. Pozostaje tylko przeszłość, tradycja, po które właśnie Artur postanawia sięgnąć. Buntuje się po to, by rzeczywistość wokół niego wróciła do stanu sprzed powstania awangardy. Musicie przyznać, że to dość niestandardowy bunt. Muszę tutaj dodać coś od siebie. Zwróćcie uwagę, że choć w stworzonym przez Mrożka świecie pozornie nie ma żadnych wartości, to jednak ostała się jedna i jest nią rodzina. Wszystkie wydarzenia rozgrywają się niemal wyłącznie w kręgu rodzinnym, wszyscy są tu ze sobą spokrewnieni, z wyjątkiem jednej postaci, czyli Edka. To ten człowiek z zewnątrz zaważy o rozstrzygnięciu się losów bohaterów w finale utworu. Pokrótce więc może powiedzmy, co dzieje się w utworze. Akcja dramatu rozgrywa się w mieszkaniu Eleonory i Stomila, skupia się wokół jednego wątku i rozgrywa się w ciągu mniej więcej 24 godzin. Mamy więc Artura, 25-letniego studenta, który uczęszcza na 3 fakultety, między innymi medycynę i filozofię. Artur niczym Tadeusz Soplica na początku utworu wraca z nauk do domu i zastaje obraz, który doprowadza go do wzburzenia. Jego babka Eugenia i wuj Eugeniusz grają w karty z jakimś szemranym typkiem Edkiem. Artur postanawia ukarać babkę i wujka. Ją umieszcza na katafalku, a jemu każe siedzieć z klatką dla ptaków na głowie. W tym miejscu warto zwrócić uwagę na postępowanie Artura. Jest zdecydowany, brutalny, nie przebiera w słowach, nie traktuje przedstawicieli starszego pokolenia z szacunkiem. Wchodzi do mieszkania i ustawia świat według własnych zasad. A jest co ustawiać. W mieszkaniu panuje rozgardiaż, salon zagracają sprzęty, które powinny zostać wyniesione wiele lat wcześniej. Jego mieszkańcy zachowują się co najmniej dziwnie. Ojciec przechadza się w piżamie, babcia gra w karty, a w mieszkaniu rozgaszcza się obcy człowiek, który, jak się wkrótce okazuje, jest kochankiem matki. Już powiedziałam, że rodzice Artura są artystami, którzy swoją młodość poświęcili walce z konwenansami, a potem nieustannie wyzwalali się i w sumie nadal wyzwalają z konwenansów życia, żyją wieczną prowokacją artystyczną.
Czytelnik może mieć jednak takie wrażenie, że ta para nie ma się już w sumie z czego wyzwalać, nie ma właściwie z czym walczyć, bo otacza ją świat, który sami stworzyli. To właśnie dlatego Eleonora i Stomil mylą daty, nie mogą ustalić, jaki był przebieg ich pierwszego stosunku, są ludźmi już z przeszłości, chociaż sami w to nie wierzą i sądzą, że z tą przeszłością walczą. W ich ślady poszła babka Eugenia, która także, jakby to powiedzieć, nie jest reprezentatywną figurą swojego pokolenia. Nosi suknię z trenem, trampki i czapkę dżokejkę. Gra w karty, nie przebierając w słowach i jest zafascynowana Edkiem. Nie chce się podporządkować Arturowi, ale trochę się go boi, uważa wnuka za nieobliczalnego. Bo Artur trochę taki jest. Nie próbuje dokonać zmiany w swojej rodzinie pokojowo, ale sięga po przemoc i postanawia zmienić świat przy pomocy rewolucji. Aby jej dokonać, potrzebuje jakiegoś symbolicznego gestu, znaczenia, które przywróci tradycyjny porządek. Postanawia więc namówić swoją kuzynkę Alę, by została jego żoną. Jego sojusznikiem w całym tym przedsięwzięciu staje się wuj Eugeniusz, który choć wcześniej także grał w karty z Edkiem i babcią, to jednak nie czuł się nowoczesny i w sumie trochę tęsknił za tradycją. Kiedy Artur niejako bierze rodzinę w areszt, przy pomocy broni każe jej się podporządkować, to właśnie Eugeniusz dba o porządek i zmusza ją do przygotowania się do ślubu. Artur próbuje uczynić swoim sojusznikiem także Stomila. Stara się przekonać ojca, by zareagował na romans swojej żony z Edkiem. Stomil może i chciałby to zrobić, ale w sumie nie rozumie, czemu zdradę miałby uważać za coś złego. Artur nawet w pewnym momencie wręcza ojcu rewolwer, liczy na tragiczne zakończenie tej historii, no ale przeżywa zawód. Postanawia więc, że sam musi wziąć sprawy w swoje ręce. Artur nie bez powodu wybiera ślub jako narzędzie, które zmusi rodzinę do przyjęcia tradycji i ładu. To przecież z tym wydarzeniem łączy się wiele tradycyjnych zwyczajów, takich jak błogosławieństwo, biała suknia czy takie ślubne pozowane zdjęcia. Rodzina Artura zostaje ubrana w stroje z poprzedniej epoki, ustawiona właśnie do takiego zdjęcia, które jednak nigdy nie powstanie, bo aparat, którym ma być wykonany, jest popsuty. Bo chodzi tu wyłącznie o formę, o przywrócenie tego, co dawne, o zachowanie rytuału, a także o wymuszenie na członkach rodziny określonego zachowania, takiego podporządkowania się. A teraz moglibyście zapytać, co na to właściwie Ala? Otóż wydaje się, że Ali jest wszystko jedno. Jest przedstawicielką młodego pokolenia wychowanego przez ludzi pokroju Stomila.
To pokolenie charakteryzuje się biernością. Jak pisał w przedmowie do tanga Tadeusz Nyczek, jedynym co skłania Ale do zaślubin jest próżność. Kobieta chce być adorowana, chce być w centrum uwagi, chce, by Artur padł do jej stóp, chce wreszcie tej białej sukni, o której wspominałam wcześniej. Ale przecież w zachowaniu Ali można wyczytać coś więcej. Może potrzebę przełamania tej bierności, może potrzebę miłości. Przecież w pewnym momencie w rozmowie z Eleonorą Ala wypowiada takie słowa: ja chcę Artura nawet z zasadami, jeżeli nie można inaczej, ale ja nie chcę zasad bez Artura. Dlaczego więc później wyznaje mu, że zdradziła go z Edkiem? Ala tłumaczy, że sądziła, że Arturowi nie zależy, że jej zdrada będzie mu obojętna, bo właściwie jest z nią tylko dla idei. Do ślubu ostatecznie nie dojdzie. Artur w pewnym momencie zda sobie sprawę, że stara forma nie pomoże mu stworzyć nowej rzeczywistości, że tradycja nie przywróci przeszłości. Znów bierze rodzinę w niewolę i poszukuje idei, która nada kierunek ich życiu. Stomil proponuje, by tą ideą był eksperyment. Eugeniusz proponuje Boga, a Edek popiera ideę postępu. Nieoczekiwanie jednak babcia oznajmia, że umiera i to rzeczywiście dzieje się na scenie. Wydarzenie to wpływa na Artura, wstrząsa nim. Postanawia zbratać się z Edkiem i narzucić zebranym w mieszkaniu ideę władzy absolutnej. Chce od członków rodziny posłuszeństwa i podporządkowania. Kto się nie podporządkuje, zginie z ręki Edka. Ten znienawidzony prostaczek nagle staje się siłą w rękach dyktatora, czyli Artura. W finale utworu jednak Artur ginie. Zabija go Edek, który wykorzystuje jeden moment. Artur po wyznaniu Ali jest słaby, wpada w rozpacz z powodu zachowania kobiety, czuje się urażony tym, że zdradziła go z prymitywem. Sam chce zabić Edka, szuka nawet rewolweru i właśnie wtedy ginie, zabity podstępnie uderzeniem w kark. Jak na to reagują pozostali członkowie rodziny? Stomil każe wynosić się Edkowi, ale kiedy ten zapowiada, że tego nie zrobi, cała rodzina podporządkowuje się temu nowemu władcy. Edek ściąga z Artura marynarkę i choć jest dla niego za ciasna, ubiera ją i zaczyna tańczyć w niej tango z Eugeniuszem. Triumfuje prymityw, człowiek pozornie bez zasad, który jednak potrafi wykorzystać sytuację i przy pomocy siły, przemocy terroryzuje pozostałych. Teraz to on jest panem domu. Innym brakuje siły, by mu się przeciwstawić. No dobrze, ale właściwie jak rozumieć sens utworu? Przede wszystkim ograniczenie akcji utworu do jednego mieszkania sugeruje, że rodzinę ukazaną w utworze powinniśmy postrzegać jako miniaturę społeczeństwa. Procesy, którym podlega, są procesami obejmującymi lub mogącymi objąć ogół społeczeństwa. Bohaterowie są reprezentantami różnych pokoleń i grup społecznych. Mamy artystyczną awangardę w postaci Stomila i Eleonory. Mamy prostego i nie najlepiej wykształconego Edka.
Mamy młodego i ambitnego studenta Artura. Wreszcie mamy Eugeniusza, tradycjonalistę, który jest trochę jak taka chorągiewka. Brata się z Arturem, by potem przejść na stronę Edka. W finale utworu triumfuje najmniej barwna z postaci. Starcie pokoleń wygrywa człowiek nowych czasów, który nie wstydzi się swojego prymitywnego stylu życia, swojej niewiedzy. Tango, które tańczy z Eugeniuszem, jest symbolem dominacji, przemocy, ale też masowości. I nie bez powodu partnerem Edka jest właśnie Genio. Nowa władza potrzebuje właśnie takich ludzi, o powiedzmy takich elastycznych poglądach. Istnieją dwa główne sposoby interpretacji przesłania tanga. Pierwszym z nich jest przekonanie, że utwór traktuje o konsekwencjach przyjęcia nowoczesności rozumianej jako negacja jakiejkolwiek tradycji. Stomil i Eleonora to pokolenie awangardy artystycznej, która dokonała zmiany, odrzuciła całkowicie przeszłość, odrzuciła symbolikę, można powiedzieć, odrzuciła jakąkolwiek świętość, ale równocześnie nie dając nic w zamian. Upadek wszelkich wartości spowodował pustkę, którą najpierw próbował wypełnić Artur i jak wiemy, nie udało mu się to. Zatriumfował Edek, prymityw, przedstawiciel kultury masowej. Ale już na początku mówiłam, że utwór możemy potraktować także jako głos w sprawie sytuacji Polski. Edek, wygrywający całe starcie, jest właśnie człowiekiem nowych czasów, nowego ustroju, który już przecież w latach 60. dość dobrze zadomowił się w Polsce. Zwróćmy uwagę na postępowanie tego bohatera. Najpierw jest nieco w cieniu innych postaci, zapewnia im rozrywkę, potem jest kimś w rodzaju lokaja, potem kata, by ostatecznie zostać nowym dyktatorem. Bohater uśpił czujność pozostałych postaci, by później je sobie podporządkować. Tak samo jak ustrój, który zapanował w Polsce po II wojnie światowej. Postępowanie rodziny Artura możemy potraktować jako diagnozę kondycji społeczeństwa polskiego po II wojnie. Artyści są tym człowiekiem nowych czasów przecież zachwyceni. On dostarcza im rozrywki, ujmuje ich swoją prostotą, a co dzieje się potem, to już sami wiecie. Może gdyby potraktowali jego zadomowienie się w ich własnym domu poważnie, do tego wszystkiego by nie doszło. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że przeczytaliście Tango i że podobał się Wam ten utwór. Ja ze swojej strony polecam Wam spektakl Tango Teatru Telewizji z 1997 roku. Jeśli ten tekst sprawia Wam pewne trudności, to po obejrzeniu spektaklu będzie Wam zdecydowanie łatwiej zrozumieć treść. Tak na zakończenie dodam, że mi ta fascynacja człowiekiem prostym kojarzy się z młodopolską chłopomanią. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.